Koleżanki i koledzy pracownicy spółki P K P Cargo. Mamy dzisiaj trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, jest godzina dwudziesta dziesięć. Od godziny czternastej próbowaliśmy negocjować w ramach mediacji porozumienie z zarządem Cargo. Nadal jest lekceważenie, nadal nie ma żadnej możliwości zawarcia porozumienia, które wdrażałoby należną dla pracowników podwyżkę za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. My nie mamy już na co czekać, w związku z powyższym, że nie udało się zawrzeć tego porozumienia. Musieliśmy podjąć decyzję, po pierwsze, o uruchomieniu strajku ostrzegawczego w dniu siódmego lutego między godziną dziesiątą i dwunastą we wszystkich zakładach spółki, jak również uruchomienia referendum strajkowego, w którym wezmą udział pracownicy spółki i opowiedzą się za tym, czy są za podjęciem strajku generalnego w przypadku braku porozumienia. My walczymy o słuszne nasze postulaty. Pracownikom, którzy ciężko codziennie pracują, te podwyżki muszą być, y, przydzielone, tym bardziej, że prezes zarządu spółki opowiada w mediach o tym, że rok dwa tysiące dwudziesty trzeci był wyjątkowo dobrym dla spółki, w którym osiągnięto wysokie zyski. Lekceważy się pracowników, le-, lekceważy się nas jako reprezentantów, y, y, strony związkowej. Żarty się skończyły. Podjęliśmy konkretne decyzje i będą następne, jeżeli porozumienie nie zostanie podpisane.